Witam drogie koziorożce w rozkładzie na wrzesień dwa tysiące dziewiętnasty. Jest to kanał Numeroskopy i zajmujemy się głównie numer, kartami numerologicznymi we wsparciu kart tarot anielskiego. Pierwszy rozkład, jaki zrobię, i będzie on po prostu przyspieszony, żeby nie zanudzać Was wszystkich tasowaniem, ponieważ ja czekam, aż karty wypadną same, nigdy sama ich nie wyciągam. Pierwszy rozkład jest zero-jedynkowy, gdzie powstały po wyciągnięciu dziesięciu kart, znaczy nie wyciągnięciu, po wypadnięciu dziesięciu kart, wklikuję powstały kod do kalkulatora i przemieniam z systemu binarnego w dziesiątkowy i powstaje w ten sposób wibracja na dany miesiąc główna. Następnie z kart symbolicznych i numerologicznych z wsparciem właśnie anielskich powstaje taki już rozkład do przeczytania. Więc zaczynamy i usłyszymy się za chwilę. Już jesteśmy z powrotem, wszystkie karty rozłożone i co drogi koziorożcu czeka Cię we wrześniu. Z pierwszego rozkładu, tego zero-jedynkowego, wyszło nam siedemset siedem, co po złożeniu daje pięć z czternastki. O czym mówi piątka? Piątka mówi na pewno o, o zmianie, o wolności też, a także o przełomowych zdarzeniach. Czasami jest to wszystko za naszą zgodą i za naszą akcją, a czasami są to zmiany, które są dla nas nieoczekiwane, ponieważ tutaj to nie chodzi o wibrację wasze, waszej daty urodzenia, waszą wibrację, tylko wibrację miesiąca, tego, co Wam może przynieść. Co tutaj widzimy, jeśli chodzi o całą sytuację, w której ta zmiana następuje? Wygląda na to, iż macie jakąś możliwość, jakiś pomysł, nie do końca jeszcze tak naprawdę na, nie do końca zaplanowany. To jest dopiero taki, taki pomysł, taka pierwsza myśl, jeśli chodzi o nowe przedsięwzięcie z, w sprawach finansowych, materialnych.
Bardzo szeroko pojęta sprawa materii, czyli i pieniądze, i podatki, i um, nieruchomości, akcje, kruszce, wszędzie, gdzie swoje, swoje materia-, wszystko, co jest waszą materialną własnością w pewnym sensie. Na pewno y, czujecie sami od środka, że tak jak jest, to to się już kończy. To się już kończy i y, dlatego macie już ten pomysł na to, żeby rozpocząć coś nowego, jakieś nowe przedsięwzięcie. Co mamy tutaj w, w poradzie, to na pewno jest, by nie robić tego samemu. Widzę tutaj prawdopodobnie e, jakąś nowo poznaną osobę. Bardzo jest możliwe, że jest to nowo poznana osoba, e, która nada, e, nada energii, nada, e, że tak powiem, ognia, nada siły życiowej naszemu planu. E, Siły życio-, życi-, życiowej, czyli materii nada, czyli jest możliwość uzyskania pożyczki. Jest możliwość może, że to ktoś mówi nam o jakiejś inwestycji. Jest to coś szeroko, jeśli byłaby to jakaś inwestycja, to na pewno coś szeroko pojętą edukacją. Bardzo jest możliwe, że będziemy kogoś prosić o pieniądze na naszą własną edukację, ale będzie cokolwiek będziemy się chcieli uczyć, jeżeli tu chodzi o edukację, to będzie to sprawa ekonomiczna, czyli ekonomia, bankowość, zarządzanie pieniędzmi, cokolwiek to jest, na pewno nie zrobimy tego sami. Tutaj trzeba będzie nastawić się na to, że ktoś nam w tym pomoże i nie będzie to jakaś pomoc, pomoc zła, ponieważ to tak naprawdę ruszy. Dzięki tej osobie to ruszy, ruszy do góry. Co tutaj, jaki jest... Bo tu mamy proponowaną akcję, to co mówię, to jest proponowane działanie. Natomiast jaka jest możliwa ewentualność wyniku całej tej sytuacji, to na pewno chodzi o to, by się zupełnie skupić właśnie na tych sprawach materialnych. Żeby nie, nie schodzić z toru, nie patrzeć się na nic innego w sumie. Nie patrzeć się na nic innego, tylko chłodnym okiem e, uczyć się, prawda? Bo to jest znowu ta sama siódemka. Czyli, no, oj, coś szumi. E, chodzi o to, by na pewno e, nie rozpraszać się. I jeśli patrzymy się na to jako na kartę wyniku, to wychodzi na to, że my tak naprawdę nie będziemy chcieli się rozpraszać. Tutaj nie ma nigdzie e, wpływu rodziny, tutaj nie ma nigdzie romansu, tutaj nie ma nic takiego um, ulotnego. Tutaj jest taki naprawdę um, mocne, przyziemne uziemienie, <laughs> bardzo mocne skupienie się na jednym, na sprawach materialnych. I um, jedyne tylko, co ja bym tutaj uh, widziała, że jest możliwe, um, z drugiej strony, tak jak tu mam osobę, która nam może pomóc, która to wszystko jakby e, zastartuje, można powiedzieć, doleje benzyny do ognia <laughs> czasami, a czasami po prostu tą zapałkę tam podpali i wrzuci. <laughs> Więc o ile mamy tutaj taką osobę, to tutaj mamy e, prawdopodobieństwo, iż e, może nam troszeczkę zamącić inna osoba. E, zamącić w sensie um, będzie chciała nas nakłonić do zmiany, podczas kiedy my mamy e, się skupić na, na materii, bardzo jest możliwe, iż ktoś nas e, albo skłoni do zmiany, że naprawdę to zrobimy, albo będzie chciał. To, jak ta zmiana na to wpłynie, to ja, gdzie ta zmiana będzie, czy ona będzie dobra, czy nie, w stosunku do tego, co ta osoba tutaj nam pomoże, w stosunku do naszego pomysłu, nie wiem. Jest bardzo możliwe, jeżeli tutaj popatrzymy się na te dwie karty skrajne, że będzie osoba, która po prostu tą zmianą z kolei nie tyle zatopi ten ogień, ale podleje to ziarno, czyli podleje jeszcze bardziej nasz pomysł, może pomoże nam jakby to wszystko um, pomoże nam być na tyle elastycznym, iż y, jeszcze bardziej to, to, to będzie się rozwijało. Aczkolwiek tutaj to akurat um, musicie słuchać swojej intuicji, musicie się um, zająć tak naprawdę tym, co wy chcecie. Dlaczego? Dlaczego macie się zająć tym, co wy chcecie? Ponieważ tutaj z, z podliczenia ogólnego całego rozkładu wychodzi nam trójka, wychodzą nam dwie trójki, a to jest właśnie taka trochę egoistyczna <laughs> wibracja. To jest ego, to jest ego, to jest skupienie się na tym, czego my chcemy, czego my potrzebujemy, jakie są nasze przyjemności i to się będzie na pewno odbijało już potem na życiu rodzinnym. W jaki sposób? Wszystko zależy, jak sobie poukładacie w głowie właśnie te wasze, wasze potrzeby. Tutaj może być wpływ i zarówno negatywny, i pozytywny, zależy co, co wy macie w głowie i tutaj jest taka podpowiedź, że komfort waszego życia rodzinnego, to jak będzie, to też ulegnie zmianie, bo to też jest właśnie pod wibracją piątki, pod wibracją e, zmiany, ale to jest także pod wibracją wolności. Więc ja bym powiedziała, że cokolwiek się dzieje, to mimo iż potrzebujecie, znaczy potrzebujecie, doznacie wpływu jakiejś bardzo ważnej osoby na całe to przedsięwzięcie, na wasz pomysł, na zastartowanie tego wszystkiego, ale tutaj sugeruję mimo wszystko niezależność, ponieważ o ile widzę osobę, która to wszystko roz, rozpoczyna, którą nie jesteście wy, ale nie widzę tutaj związku biznesowego, nie widzę tutaj relacji, która by tutaj miała to na stałe podtrzymywać. Więc bardzo możliwe jest, że po prostu jest jakaś osoba typu właśnie udzieli Wam pożyczki, pomoże udzielić Wam pożyczki, albo na przykład um, ósemka to też mogą być nieruchomości, czyli coś Wam wynajmie, albo Wy wynajmiecie. Naprawdę tutaj należy to odnieść do waszego, do Waszej sytuacji. Tutaj mamy w komentarzu tarota anielskiego wypadły nam trzy karty. Weźmiemy oczywiście wszystkie. Nie każda na pewno, może być tak, że przekaz będzie dla każdej, każda karta będzie pasowała komuś, a czasami jest tak, że dla, dla jednej osoby pasuje tylko jedna karta, więc znowu radzę odnieść się do radzę odnieść się do, do swojej własnej sytuacji. Mamy Króla Powietrza. Genialny, bezstronny, profesjonalny, dyplomatyczny. Przekaz. Wypowiadaj swoje myśli z pewnością siebie, pozyskaj profesjonalnej rady, zrównoważ względy mentalne i emocjonalne. I według mojego odczucia tutaj właśnie chodzi o tą osobę, o tego profesjonalistę, który z jakiej dziedziny, <laughs> nie jestem w stanie powiedzieć, ale to na pewno bez profesjonalnej pomocy, bez profesjonalnej rady nie zastartuje to. A na pewno nie tak łatwo. Ale ten człowiek jest tak naprawdę Wam przeznaczony do spotkania, więc tutaj nie martwiłabym się, tylko czasami jest tak, a nie warto słuchać kogoś, a nie warto tam kogoś prosić o radę, nie warto tam płacić dla prawnika, nie warto w banku się skonsultować przed, z kilkoma po prostu ludźmi. Tutaj akurat jest powiedziane, że warto. Następnie mamy As Ziemi. Napływ dobrobytu, obiecujące przedsięwzięcie biznesowe, ważne dokumenty lub kontrakty. Znowu, to są z kolei według mnie komentarz do całego przedsięwzięcia i do tego, do tych kart pod, Pod, podkreślenie, ale też to jest właśnie podkreślenie potrzeby tego profesjonalisty, który z tymi dokumentami lub kontraktami nam pomoże. I trzecia karta to rycerz wody. Może być osoba emocjonalny, romantyczny, entuzjastyczny, zamyślony. A przekaz. Wpadnięcie w sidła miłości lub propozycja małżeństwa, potrzeba zrównoważenia emocji, zaproszenie na spotkanie z ludźmi. Tutaj powiem tą kartę, ja bym widziała jako komentarz tutaj właśnie do tej wody, bo tu jest woda, rycerz wody. Mówiłam, że może być osoba, która będzie chciała dokonać zmiany w waszych planach. Już po tym, jak to się rozkręci. Ja mówię, ja nie jestem w stanie powiedzieć, w jakim kierunku ta zmiana pójdzie. Może być tak, że to jest osoba, w której jesteśmy zakochani. Może być to po prostu przyjaciel, jakaś nowo poznana osoba, czy grupa przyjaciół. Tutaj w miesiącu wrześniu nie jestem w stanie Wam powiedzieć, gdzie taka zmiana mogłaby doprowadzić. Uważam, musicie się kierować naprawdę swoim, swoją intuicją i wszystko rozważać, ale rozważać naprawdę cokolwiek. Mi się wydaje, że cokolwiek byście chcieli potem i tak zmieniać, wracamy tutaj do naszego specjalisty i pytamy się, na ile to jest profitowe, na ile to jest dla nas na, na plus, a nie na minus. Tutaj chciałam jeszcze tylko wrócić do naszego podliczania, ponieważ tutaj z podliczenia wyszło nam dwadzieścia dwa, czwórka. To jest takie um, zupełne, um, cokolwiek z tym przedsięwzięciem, ta zmiana, która w naszym życiu się teraz dokonuje, to, to no, ta nowość, którą będziemy wprowadzać w życie, która zupełnie nam może obrócić e, wszystko o sto osiemdziesiąt stopni, może wszystko powywracać w naszym życiu, e, tak naprawdę będzie miała bardzo duży wpływ na to, jak stworzymy, na naszą pracę z jednej strony finansową, ale z drugiej strony to, jak tworzymy nasze fundamenty. dwadzieścia dwa, z tego co, co pamiętam, to był mistrz budowniczy, więc my naprawdę budujemy coś, coś od podstaw. I um, budujemy to w sposób, który naprawdę ma szansę na coś, to nie będzie zamek na piasku, <laughs> to będzie coś naprawdę o solidnej podstawie, co będziemy mogli później ciągnąć w górę, czy ciągnąć dalej. Więc na pewno we wrześniu czekają Was dosyć ekscytujące czasy. Dziękuję wszystkim, którzy zostali ze mną do samego końca.
Jeden słów, jedno słowo uwagi. Bonusowe rozkłady na, na wrzesień pojawią się na kanale na samym początku września. Tak samo jak rozkłady dla wibracji numerologicznych, ponieważ te rozkłady umieszczam zawsze w miesiącu poprzednim, natomiast bonusy i numerologiczne wibracje idą na samym początku miesiąca. Więc pozdrawiam wszystkich i mam nadzieję, że zobaczymy się za miesiąc.